Po śmierci poprzedniego Dona w akademiku wszystko się zmieni.
Testament wskazuje na mnie.
Aby zaprowadzić nowy porządek, będą musieli zawrzeć pakt z diabłem.
Мне очень нравится твое предложение.
Zdrajcy muszą zginąć,
Cezary z trzeciego piętra zrobił się ostatnio bardzo towarzyski, rozmowny.
a wrogowie odpowiedzieć za swoje czyny.
Myślisz, że nie wiem, w co grasz?
Tej zimy akademik spłynie krwią. Wypełni go pasja,
Ja nic nie wiem! Nic nie wiem!
nienawiść. W nowym mafijnym serialu pod tytułem Dom Boskiego Posłańca.